Dzisiaj dotarliśmy do Jałty. Tradycyjnie wyruszyliśmy z naszej siedziby, czy z naszego miejsca wypadowego, czyli z Bachczysaraju. No i tu dojazd tutaj jest bardzo prosty. Wystarczy przede wszystkim wstać wcześnie rano, ponieważ bezpośredni autobus do Jałty z Bachczysaraju odjeżdża po godzinie 7. My jechaliśmy tym późniejszym o godzinie 7:50 i z tego, co zdążyliśmy się dowiedzieć, wynika, że no jest to ostatni autobus bezpośredni tutaj. No można też spróbować jechać z przesiadką przez Sewastopol albo Symferopol, ale wydaje mi się, że bezpośrednia jazda jest dużo wygodniejsza. Podróż trwa trochę ponad 3 godziny. I postanowiliśmy odwiedzić jedno chyba z najbardziej rozpoznawalnych miejsc, jeśli chodzi o Jałtę, czyli tak zwane Jaskółcze Gniazdo. Ono co prawda nie znajduje się w Jałcie tak de facto, tylko w miejscowości Ałupka, która znajduje się 17 km od Jałty. Mówi się, że Jaskółcze Gniazdo jest najbardziej kiczowatym obrazem właśnie tych okolic. Tak chociażby przeczytaliśmy w przewodniku. Jak tutaj można dojechać? Dojazd jest w miarę prosty. Wystarczy z dworca głównego autobusowego wsiąść w marszrutkę numer 115 i 102. No i powiedzieć panu kierowcy, żeby wysadził nas jak najbliżej Jaskółczego Gniazda, albo pokazać mu na jakimś zdjęciu, jeżeli będziemy mieli. I później czeka nas dość długa droga. Najpierw idziemy za strzałkami i zaczynamy schodzić w dół. Bardzo długo idzie się w dół. Cały czas w dół, w dół, w dół. Potem dochodzimy do tego miejsca, w którym my jesteśmy. Bardzo ładne miejsce, w którym warto się zatrzymać, popatrzeć. Tak ono wygląda. To jest ta droga, z której przyszliśmy. I tu nas czeka jeszcze taki mostek. Będziemy musieli przejść ten mostek. No i już widać cel naszej podróży. Jak powiedziałem, droga jest dość długa, także nie ma co się bać i pamiętać, żeby patrzeć pod nogi, bo na ziemi narysowane są strzałki, jak mamy iść. Idziemy więc dalej. Jak już powiedziałem wcześniej, na pewno warto w tym miejscu, gdzie jesteśmy, zatrzymać się.